<clears throat> Halo, halo, siemaneczko widzowie. 20 sekund mam.
Rzuć mu tam najda. Dobrze, dobrze.
Zajebiście night.
Kurwa, jak mamon.
<laughs>
A właśnie odpaliłem Mamona, wiesz?
Kryj mnie.
O!
Kurwa! Mit!
CD, CD.
Nie!
Jaki mi? Ja pierdolę cię do chuja, nie.
Kurwa, no tam. No to trzeba to domyślić przecież.
Za W.
Dobra, kurwa, kupuję to.
<laughs> Trzeba się domyślić, ty.
Potrzebuję.
<laughs> Ja też. I Hubert też.
No, zrób tam jakiś shopping, Grzesiu.
Jebane. Dobra.
Też.
No, zrób tam jakiś shopping, Grzesiu.
Jebane.
<laughs> Grzegorz ma 10 tysięcy.
Daj. Daj im.
Chuj, no jak Grzesiu potrzebuje, to potrzebuje, no.
O pierdolę. Czekaj, bo kurwa.
Samarytanin.
Co gramy?
TSA.
Inferno.
Po co? Dobra.
Dobra.
<laughs> Za tydzień przywiozę, Kalil, obiecuję. Jak nie, to mój małolat.
Brawo. Smokuję cyty.
Kata jeden.
Flashuję cyty. Znajduję cyty, uważaj na lukę. Ty czysto. <laughs> Patrz, kościół.
Aha, ale mi wyjebał.
Jest obity w chuj CT.
Nikt z banana nie idzie.
Mhm.
Rare Parrot. Jeszcze jeden CT. I jeszcze jeden CT.
O kurwa.
Noż kurwa!
<laughs> Las.
Pasza, pasza, kurwa.
<laughs> Nie mam moda. Ta, no dziś taki streamek. A ten, ja mogę ci modzika dać, jak chcesz. Tylko musisz mi dać
50 zł.
chwilę. <laughs> Czekaj.
<laughs>
Na Twitchu musisz zrobić, że tak powiem, challenge, nie? Żeby móc dostawać.
Kurwa no!
Tak.
A i nikt na banana nie poszedł i dojeżdżają.
Apsy możliwe, że będzie. On tam lubi. No właśnie.
Apsy czyste, możesz wjeżdżać totalnie.
Wlazłeś pod celownik, nie patrz się tak na mnie. No nie!
Long i apsy jeden. Zaskoczył właśnie. To on. Dokładnie.
<laughs> Nie mogę, kurwa, nie mogę.
Ma kałacha.
Przestaw na daleko. O, dobra.
Było, było.
Na daleko?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawajcie na...
Idź na
Dawaj na. Uważaj long.
<laughs>
No dwójkę to.
Nie widzieli. Orzech to podąża za tobą.
Ja nie wiem, on mi próbuje teraz uprzykrzyć bardzo życie.
No jest na szorcie, kurwa. Chińczyk.
Ciąg. <laughs> Jak ładnie.
O.
<laughs>
Plec.
O, idzie bananem tyłem. No tyły.
<laughs>
Tyłem macie.
O chuj.
Lecą.
Ale dostałem przez łeb.
Wchodzi w banana tył.
Jeszcze jeden. Gdzieś tu na blisko.
One more.
Uważaj za ścianką, nie?
No.
Bazinka. Oj.
No to będzie to po lewej.
Albo prawy.
Mówiłem.
Ale <laughs> Trepkowski info poszło.
No.
Spokojnie.
Aj!
Akurat skoczyłeś, nie?
Będziecie mieli muzykę w przerwach.
Robisz za DJ-a?
Tak. Dla widzów.
DJ Kadelisk.
DJ Rak Wątroby?
Kurwa.
<laughs> Grzesiek.
<laughs>
<laughs>
DJ Skerent Yonder?
Pierdolę, ty stałeś na tej rampie, to idź se na tą rampę, kurwa. I weź z tą paką w ogóle stąd idź.
Co?
Okay.
O tak, banger.
To jest to. Kurwa, zajebista nuta.
Ciemniał, anioły śpią.
To jest...
O.
Wow! Nalej. Lżej.
Kurwa śpiewa w ogóle.
Twista.
Co?
O.
<laughs>
No to jest.
O.
A. Dwa. C, T, A, W, P.
Witam, zapraszam.
Zapraszamy, zamawiamy.
Kucaj. Dawaj. Rozejrzyj się.
Zapraszamy, zamawiamy wieśniaka.
Jeszcze jeden z nas.
Dawaj, idziemy w lewo, w lewo, w lewo.
To się zgadza.
Do przodu i w lewo trochę.
Wychyl, wychyl, proszę cię.
A jest. CT.
No jest, widziałem jego lufę cały czas nie chciał wychylić.
Jezu. Ja tylko widzę, jak się tam cieni.
Ten, a Jacek gra? Bo Hubert powiedział, że będzie grał, a Jacek? Co on robi?
On pewnie śpi.
Jacek śpi chyba.
Trzeba go obudzić, kurwa. Kawę jebnie, akurat już 21.
Niech kawkę jebnie, o.
Co tam, Hanie?
Dobra, jak się, kto, ja mogę iść B.
Nie idziesz B.
To pakę ma dopingu?
Dobra.
Nieźle.
Ja idę B.
<clears throat> Ty idziesz...
Jak ktoś lepiej idź A.
Idziesz na A.
A reszta jak ma iść?
Tak. O kurwa, bez kitu, nie, poczekaj.
Chociaż dobra, no to...
Dobra, ja pójdę z
No.
Ja pójdę A.
B, ja pójdę B, chodź ze mną B, Orzech, chodź, Orzech, chodź.
No. Ja pójdę.
No i środek tam. O, dobrze.
A na mida kto będzie chodził? O cię kurwa.
Nikt.
Ja mogę chodzić mi da.
No to idź, Cadillac.
No, to idź.
Oni pewnie tymi.
Kurwa, ciężki ten.
Pałacem się wpierdolą.
Pewnie ta. Rotuj na już.
Under może?
Nie, raczej nie.
Ta, pałac.
Dawaj się.
Rotuję. Widzę pałac już.
No, wjebali się. Klasycznie. To był klasyczek.
Wysypali się.
Dobrze. Jacek tylko.
No został.
No i co?
Na ninja chyba jest, na ninja chyba jest.
B?
Pójdź ktoś B. Jeden, jeden.
Może być.
Ale pakę mamy, po co na B iść?
Na ninja jest.
A, pakę macie, dobra, sorry, sorry. Ninja, ninja. Zajebiście.
Brawo, super, brawo.
Na B, na B, paka na środku BS-a, kurwa.
<laughs>
<laughs> Ty.
Kto zabił tabakę, to blika dostanie ode mnie.
Ja.
Ja.
Ja zabiłem tabakę, co ty pierdolisz za farmazon?
<laughs> Się kłócą teraz.
Kurwa, ty no, bez beki, no.
Tak.
Trzy osoby dostały tabakę, zabiły tabakę.
Jak ty, kurwa, jeszcze najlepsze jest to, że gość taki farmazon wpierdala, że nawet killa nie ma po tej rundzie, nie? <laughs>
<laughs>
No i kurwa as, nie?
A no faktycznie.
<laughs> Jebany.
Kurde. Już myślałem, że ktoś załapie.
Faktiko.
Idź na shorta, gdzie mi się wpierdalasz na par?
Faktiko.
A kurwa, miałem iść okno.
To coś B, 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 B.
Pomocy B. Rzut, najduj, najduj, najduj.
Na midzie jeden jest chyba za tym.
Dojadę.
Dużo B pomocy. Odsuń się.
Dobra.
Chodzą.
Jest mid jeden.
Jeden nam idzie, jeden nam idzie.
O chuj, gdzie strzelałem.
Ale piękny dzień dzisiaj jest.
<laughs>
Wyszli? <laughs> Dobrze, under, jeden leży.
Jaki piękny wieczór, kurwa.
Kurwa,
Kurwa.
O, drabinka, drabinka jest, drabinka jest.
<laughs>
Jeden jest ten.
Zeskoczył do okna chyba.
Jeden jest na A. Będzie plantował.
i to paka będzie.
No. A drabinka co?
Ubity.
Drabinka leży.
Minus.
Miałem 11 HP, nie? Na co paka jest? O, dobra.
No i nice.
Defuj.
Oszli, kurwa. Jaki w gazie.
Orzi, orżo.
OG.
Wystarczy dobra motywacja.
Kurwa, orzech. Roztwierasz chyba teraz, co? O kurwa.
No pa, jaki skorma. Wariat.
Skorpion.
Mój znak zodiaku.
Lechroch Pawlak?
Moim odpowiednikiem to jest kurwa tumulec. Ma urodziny tego samego dnia.
A no.
<laughs>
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 Rampę wchodzą.
O kurwa, ale mi wyjebał.
Dobra.
Jest na midzie jeden.
Raszek. No, Raszek góra.
O chuj, Butcher po głowie.
Save chyba, bo...
Nie mam jak teraz. <laughs>
O, najważniejszą osobę ujebałeś to.
<laughs> Szkoda, że noża nie wziąłeś. Uuu.
O kurwa!
U.
Uuu.
Nice.
Ładnie, no.
O, jeszcze jeden. <laughs>
Mit, mit, mit,
Jest
Weszli już na...
Kurwa.
Butcher.
O, co? Jak on nie dostał głowy w ogóle?
Ja sobie co rundę to pytanie zadaję, nie? <laughs> Ale kurwa, ten CS mnie nie wkurwia, a ta FIFA po prostu...
No.
Ja pierdolę. Straszne, kurwa, serio.
No.
Kurwa, odpalamy naszą tajną broń. Adil, nalewaj Cedrina.
Piwka jest wkurwiająca. Ty, chodź tu, Szymek, chodź tu. Chodź, patrz. Wceluj się w środkową kratkę, a potem wceluj się w dolny corner tego gówna tu.
No i co?
I masz smoka? Odwróć się tu w to. Celujesz w to, ten corner tu na
No.
Smoke pałac chyba?
dole i jump i throw.
No.
Jump i throw.
Kurwa, ten smok to jakiś taki...
Chyba nie trafili, co?
Smoka mamy na pałacu, no.
Dobra.
No teraz mamy.
Dawajcie tą rampą.
Ty chyba, że wjeżdżamy tym drugim smokiem po cichaczu, kurwa.
Dobra. Wjazd, chuj.
Biało mam na BS-ie albo drewno.
Nic tam nie zrobią.
BS albo drewno.
O kurwa.
Ty nic zasmokowali, kurwa.
Jest na drewnie, jest na drewnie.
Jest konektor jeden.
Drewno, po drewnie.
Zabiłeś drewno?
Konektor jeden.
Minus, minus drewno.
Ochroniarz konektor. I...
Plantuj pakę lepiej.
Zajebiście.
Jeszcze jest jeden.
Brawo.
No i nice.
Super.
Brawo, brawo.
Szkoda, że nie powiedziałem gdzie, ale...
Brawo, bravissimo.
Zjebałeś tego smoka, ale ważne, że spróbowałeś. <laughs>
<laughs> No.
Masz resztę, sorry, sorry, sorry.
Wychylcie mida.
A co? A!
Halo.
Gdzie na?
Na mida ktoś niech wychyli. Rzucam konektor smoka. Poczekaj, jeszcze nie wychylaj, nie wychylaj.
Dobra.
Czekaj. I będzie w oknie. O. Może skracać.
Może? Dwa. Ta. Matę, matę.
AWP okno.
To Butcher pewnie.
Tak, na pewno.
Ale teraz zostanie.
Short, uwaga, fleszuję short.
Smoke do okna wleciał.
To co, lecimy ten? A to kurde małpa z tego matabaki.
Ty dawaj dla beki cię zajebie, kurwa, teraz z kosy.
Nie.
Nie no, grajmy normalnie.
O wy Judasze. <laughs>
No no słuchaj, 5 dych to 5 dych, nie?
No jak to dla ciebie to jest nawet niecałe 10 euro, no to...
Tak.
No co kurwa, dwa kebaby sobie zamówię.
No dobra, za 10 euro?
No. No dobra, może ciut więcej.
Gdzie ty, kurwa, mieszkasz?
On w Berlinie mieszka.
Wiedziałem, że ta baka będzie tutaj.
To jest. <laughs>
No.
<laughs>
Aha.
Jest hell, hell, hell.
O kurwa, single doorsy.
Wyszedł.
Dwójki.
Jest rampa.
Double doors.
Kurwa, nie mogłem. Da, rampa dwóch, rampa dwóch, rampa dwóch. Prawa, lewa.
Jo.
Nice. I lewa był.
Dobra.
Uch.
No, ostatni.
Co, gdzie ty? Co? On przeszedł na akwarium?
Ty pisz do tabaki, żeby... Ty pisz do tabaki, żeby ci 5 dych wysyłał lepiej.
Kurwa, wiedziałem.
Brawo. Brawo, Hubert. Wiedziałem, że mnie nie zawiedziesz.
Dziękuję, dziękuję.
Akwarium może ktoś patrzeć? No. Uważaj double też, nie? Jak ktoś otworzy. Ale...
Sekreta schodzę.
<laughs>
Baka, kurwa. Na bank. Na bank to jest tabaka, kurwa.
Kurwa, na A1. No, ostatni na A. Sejwujcie, spierdalajcie już.
Nie przeszedł przez drzwi, kurwa.
No.
O chuj, reszta.
Secret, no.
Secret wszedł czy nie?
Secret chyba pobiegli, ta.
Pobiegli secret, no.
Szedł, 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 szedł. Przynajmniej jeden albo dwóch.
O kurwa, sorry.
Odsuń się! Kurwa, ja uciekam.
Są na dole biegają.
Dobra, wpierdalamy się, kurwa.
Dobrze.
Kurde, zabiłeś mojego kolegę.
Ej!
Przykro mi.
<laughs>
Gdzie?
O kurwa. Resher jest na Dumbledorsach.
O kurwa.
Kurwa. Nic nie zadziała. A to ich dwóch jest, o kurwa.
Na BS-ie, na BS-ie.
No.
A.
Ale gówno.
Kurwa, sobie.
Kurwa mać.
Co tu się odpierdala?
Drzwi ostatni.
Kurwa, granaty mają.
Po prawej twojej, Szymon.
Na B.
Dobra.
Chcesz iść pierwszy? A, ty masz drzwi.
Ja pierdolę. Tajny agent na A. Tajny agent na A.
Kurwa, tu poszedłem.
A?
To.
To gdzie siedzisz?
O kurwa!
Warto było. <laughs>
Kurwa, nie mam defa.
Zdefuj to.
O, nie masz czasu.
Zdefujesz chyba.
Spierdalaj, spierdalaj. Nie, nie, nie.
No już i tak ani nie spierdolę, ani zdefuję.
No teraz już nie.
Zdefujesz, patrz teraz.
Ale...
Nie, pół sekundy, kurwa, nawet nie. 0,3. No raczej tam grubo idzie.
A macie granat? A i secret wchodzą już.
Weszli secret, no.
Dobrze. Dobrze.
Donat biegnie.
Nie wiem, kurwa, to.
O kurwa.
O kurwa.
Kurwa, czterech nożowników.